Taki scenariusz, że teraz jest kawa, herbata, kto chce, rozmowy, kuluaria, co sobie ktoś życzy. O godzinie 14 siadamy sobie przy stołach, tutaj już może nawet można nawet siadać przy stołach. O, szampana jeszcze otworzymy zaraz, szampana, szampana. Siadamy przy stołach, tu mamy pastora, który nam powie 5-10 minut na temat tego, że się spotykamy, że Jezus się urodził, nie? I to dzięki Niemu się spotykamy generalnie, tak? Chcemy mu podziękować za to, że pracujemy, że nasza firma prosperuje, że mamy zdrowie, że ja już byłem jedną nogą w trumnie, ale wyszedłem dzięki Bogu, nie? Także no 19, 18 dni leżałem w szpitalu, nie? Także tak wszystko fajnie, chcemy podziękować Panu Bogu, witamy Paniulę, wszystkich witamy, nie? I potem łamiemy się opłatkiem i od 14:30 do 24 jemy, pijemy i się bawimy. Czy tak może być? Czy się zgadzacie?
Zgadzamy się, ja że o jeden dzień więcej.
To za krótko? Jeżeli będzie komuś za krótko, to możemy się bawić do rana. A wam to dziękuję z góry, że wszyscy przyjechaliście. Dziękuję. Jeszcze mają osoby do nas dojść. Ma nas być razem 41 osób, nie? Zobaczymy, czy wszyscy dotrą i jedna już nie będzie, bo zachorowała. To będzie 40, a zobaczymy, ile będzie, nie? To wszystko powiedzieliśmy jeszcze raz, nie? Siadamy sobie do stołu przed drugą, o drugiej będzie przemówienie, opłatek i potem o 14:30 hulaj dusza, piekła jak nie ma, nie? Można pić, bawić się, jeść i tak dalej. Dziękuję ślicznie. Dziękuję.